Cześć, z tej strony PSPxenon. Dziś wam pokażę to y, modyfikację o nazwie TooManyItems. Więc tak, na przykład pierwszą rzeczą, coś wam pokażę, no to jest właśnie TooManyItems, tylko ym, ja, jakie ma to możliwości. Ok. No i na przykład chcemy, mamy właśnie survival, o jak widzicie, tutaj wszystko mam survival. No i na przykład chcę zmienić na creative, no a wpisuję i nie mam ukośnika. Jak to zrobić? Więc wchodzicie tu właśnie w E i tu macie te tryby gry: creative, survival, creative, survival. No i tu możecie ustawić też ogólnie pogodę. Tutaj deszcz możecie włączyć, o, już wyłączyć. Możecie tu wszystko zrobić. I tu jeszcze set time, czyli dzień. Chcemy noc, o właśnie, chcemy jeszcze bardziej noc. To jest tu jeszcze taka opcja poziom trudności. Tutaj patrzcie, takie coś. Wam pokażę. To, czyli jak mamy mało tu serduszek, no i właśnie to wtedy jak mamy mało serduszek, wtedy właśnie to nam właśnie to polepsza te serduszka tutaj. No i co jeszcze jest w tej modyfikacji? Właśnie to są takie e, różne rzeczy. Okej, przejdźmy na, na przykład do tego, że mm, na kreatywie nie ma spawnerów, a tu są właśnie spawnery. Nie ma ognia, a tu jest ogień. Jeszcze nie ma właśnie o tych grzybów takich. Nie ma jeszcze te teleporterów. Nie ma jeszcze właśnie ja, ja, smocze jajo. W ogóle to nie ma właśnie. Jest tu jeszcze dużo, dużo, wiele rzeczy. No, okej, to by było na tyle. Właśnie nie, patrzcie, jeszcze wezmę trochę lawy sobie tu wezmę. O, patrzcie, mam tu lawę. Weźmiemy load jeden, o. Akurat mam to zapisane, poczekajcie, o. Mam save jeden. Mam, mam właśnie te tutaj mm, itemy. Klikam na save jeden i usuwam te właśnie tu itemy. Kurde, włączę. To jest właśnie usuwanie itemów, na ten koszy się klika, jakie chcemy usunąć. Ok. No i tutaj klikam właśnie load jeden i te itemy się nam pojawiają. Czyli zapis usuwanie itemów, na przykład jak idziemy gdzieś do kopalni lub gdzieś właśnie indziej. Lub na polowanie jakieś. No i co? I to by było na tyle. Krótka modyfikacja, link tam macie w opisie. Nara.